Cześć, jestem Janek. Znajdujemy się w takim trudnym terenie. Właśnie chciałem pokazać, jak po złowieniu karpia, żeby go nie uszkodzić, mamy wiele właśnie rzeczy, takie, które służą do jego ochrony. Taką podstawową rzeczą karpiarza to jest właśnie taka kołyska, gdzie przechowujemy karpia. Nasze kołyski Mikado to jest taka kompaktowa, bardzo mała kołyska. Niektórzy mówią, że za mała, ale to wcale nie jest prawda, dlatego że ja już trzymałem w tej kołysce amura, tołpygę, 32 kg, karpie ponad 20 kg. W tym roku tylko tu kilka karpi leżało, taki ponad 20 kg. Także jeżeli ktoś mówi, że jest mała, no to nie wiem, to chyba, że łowi same 40. I tak, kołyska jest super, ma taką matę, taką przykrywę. Ta przykrywa służy po to, że jak chcemy, złowimy karpia, ewentualnie chcemy go przygotować się do zdjęcia i tak dalej, to możemy tą przykrywę, ona ma na specjalne rzepy, jest tak zamykana, że temu karpiowi, który tam będzie pod spodem, nic nie wyskoczy, nie tego. Także to jest jedna z takich ważnych rzeczy w tej kołysce. Pod spodem, pod tym zawsze mam taki worek do ważenia, to też jest nasz worek do ważenia ryb. On też tu idealnie się mieści w tej kołysce. O, możemy taką rybę od razu położyć na worek, od razu możemy ją zważyć. Ten worek starowany nie waży więcej jak jakieś 20-30 deko, bardzo lekki, nie jednak wytrzymały, ma odpływy wody, także tutaj nam żadnej wody się nie niesie. Sama kołyska w sobie też ma odpływy, także nie musimy się tutaj, wiesz, klaptać z wodą i tak dalej, tej wody nie wiem. Ale są takie dni, że potrzebujemy tą rybę przetrzymać w wodzie. Oczywiście w gorących dniach tej wody tutaj nie możemy mieć za dużo, dlatego że woda nam się tu by zagotowała i byśmy rybę wkładali do ciepłej wody, też by było nie to dobrze. Ale gdybyśmy chcieli na przykład przytrzymać i nalać tu wody, żeby ta ryba się lepiej czuła, to wystarczy tą matę położyć tu na dnie. Już tak niejednokrotnie to praktykowałem. O, w ten sposób. I nalewamy wody, wtedy woda nam się trzyma, zamyka nam te odpływy, jest super, nie? A poza tym wydaje mi się, że składanie samej tej kołyski i takiej kompaktowej wymiary. Oczywiście do niej jeszcze posiadamy specjalny worek, jest leciuteńka. W tym worku się mieści nie tylko kołyska, ale i waga, inne rzeczy, takie, które są nam potrzebne. Także bardzo fajna, nie ma co prawda nóg regulowanych, ale jak widzicie, nawet tutaj na tym krzywym terenie jesteśmy w stanie ją w taki sposób ułożyć, że nam tu karp nie wyskoczy. Zabezpieczyć też możemy, tak jak już mówiłem wcześniej, tym pokrywką na rzepy. Ona jest tu fajnie spasowana, także jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby mi jakiś karp wyskoczył czy cokolwiek. O!
A w takim terenie bez takiego czegoś, no, łowienie karpidy jest niemożliwe, bo je zniszczymy tu, cokolwiek by się stało. Także kołyska to jest podstawowa rzecz, którą bezwzględnie musimy mieć. Wszystko, na razie, cześć.